Witam wszystkich, cześć Wam. Wracając dzisiaj z poczty z moim zamówieniem, dostałam pytanie, dlaczego zamawiam koreańskie kosmetyki z Korei przez eBay, a nie u naszych polskich dostawców. Koreańskie kosmetyki, ci, którzy już widzieli jakieś tam moje filmiki, ewentualnie zaglądali na bloga, wiedzą o tym, że po prostu uwielbiam. Naprawdę kocham, uwielbiam bezgraniczną miłością. I dzięki nim tak naprawdę odkryłam, jaką przyjemność można czerpać z dbania o skórę. Wcześniej używając kosmetyków takich naszych zachodnich firm, tak naprawdę starałam się używać ich jak najszybciej i nie poświęcałam nigdy pielęgnacji jakiejś szczególnie dłuższej chwili. Zawsze starałam się to robić w miarę szybko, jak najszybciej, coś tam wklepać, jakiś tam krem, jakiś tonik, koniec. Natomiast odkrywając parę lat temu sekrety koreańskiej pielęgnacji, stwierdziłam, że to może być naprawdę bardzo fajna i bardzo relaksująca zabawa. Dlaczego? Dlatego, że kosmetyki koreańskie, znaczy przemysł kosmetyczny w Korei właściwie jest rozwinięty bardzo, bardzo, stoi na bardzo wysokim poziomie i firmy prześcigają się w udoskonalaniu opakowań, reklam, formuł, tylko po to, żeby konsumenci to kupowali oczywiście i używali. No i oczywiście jest duża konkurencja, więc siłą rzeczy to wymaga też na producentach poszukiwania nowych dróg dotarcia do kupujących. I w koreańskich kosmetykach bardzo często można znaleźć kolorowe opakowania. Czasami mają one wygląd zwierzaczków, czasami są fajne, śmieszne obrazki, ładnie pachną, ewentualnie mają fajne kolory i też dobre formuły. I ja właśnie zaczynając przygodę z koreańskimi kosmetykami, w momencie, kiedy już zaczęłam je kupować, przepadłam z kretesem, a moja pielęgnacja twarzy i poranna, i wieczorna znacznie się wydłużyła i zawsze, naprawdę zawsze wyciągnę te minimalnie 10-15 minut tylko na to, żeby móc się nacieszyć nakładaniem wszystkich tych kosmetyków na twarz. Wtedy też zaczęłam zamawiać przez eBay kosmetyki, bo u nas one były kiepsko dostępne. Ja pamiętam, że szukałam nawet jakichś tam film. Dobra, na wiercenia nie zwracajcie uwagi, bo od pół roku panowie robotnicy działają z elewacją bloku. No nieważne, w każdym razie szukając właśnie kosmetyków koreańskich, znalazłam je wtedy na eBayu i na Amazonie. A w Polsce właściwie przez internet ciężko było je dostać, wtedy dopiero tak naprawdę Koreańskie kosmetyki w polskim internecie właściwie raczkowały i były postrzegane jako coś, co można było bardzo ciężko dostać. Właśnie chyba właściwie jedyną drogą był eBay. Dopiero od mniej więcej półtora roku zaczął się taki boom ogromny na te kosmetyki i zaczęły powstawać firmy czy tam sklepy internetowe, jak grzyby po deszczu, oferujące nam koreańskie kosmetyki właśnie. I ja pamiętam, że kiedy znalazłam takie pierwsze chyba dwa sklepy polskie oferujące koreańskie kosmetyki, byłam w niebo wzięta, bo stwierdziłam, że okej, wreszcie będę mogła sobie zamówić z Polski, nie będę musiała zamawiać z Korei, nie będę musiała czekać tak długo, jak się czeka na dostawy. Będę miała je w ciągu tygodnia, będzie fajnie. No i coś nie wyszło po drodze. I teraz chciałabym porównać obie metody zamówień i dostaw. Właśnie z racji faktu, że ostatnio dostałam te kosmetyki koreańskie. Zamawiając kosmetyki przez eBay, nie zdarzyło mi się jeszcze, zamawiam już od paru lat, żeby był z tym jakiś problem. Ja zawsze dostaję kosmetyki w małych pudełeczkach. To wygląda to, zaraz Wam pokażę mniej więcej w ten sposób. W takie pudełeczka są opakowane kosmetyki. Dodatkowo w środku one zawsze opakowane są w folię bąbelkową. Ja już tutaj mam odpakowane kosmetyki, żeby nie wydłużyć filmu, ale generalnie zawsze są właśnie w takiej bąbelkowej formie folii. Nie miałam nigdy problemu, że był jakiś kosmetyk uszkodzony albo coś z nim było nie tak, ale ja generalnie chyba nigdy nie miałam z tym problemu, nawet jak zamawiam jakieś tam shiny boxy czy coś, a wiem, że wiele dziewczyn na to narzeka, więc ja mam po prostu chyba farta. Natomiast, ale tutaj no nawet ciężko by było tak naprawdę uszkodzić kosmetyk, tak mi się wydaje. Nie zdarzyło mi się, żeby do mnie kosmetyk nie dotarł. Nie zdarzyło mi się mieć jakiegokolwiek problemu z dostawcą koreańskim. Zamawia się, płaci się i tak naprawdę się czeka na te kosmetyki i dostaje się po 2-3 tygodniach, zależnie od czasu przesyłki. Co jest jeszcze bardzo fajnego w koreańskich przesyłkach? Zawsze, niezależnie od tego, ile zamówicie kosmetyków i za ile, czy będzie to jeden za 20 zł, czy będzie to jeden za 80 zł, dostaniecie próbki. Nie wiem, czy jest to stosowane w polskich sklepach, powiem szczerze, bo nigdy nie próbowałam zamawiać w koreańskich właściwie. Zaraz powiem tak już naprawdę dlaczego. Ale w koreańskich sklepach zawsze dostajecie próbki i ostatnia seria moich kosmetyków zaowocowała takim malutkim, jak widać, składem próbek.
W których mogę sobie coś tam wybrać, a nuż widelec coś mi się spodoba fajnego i sobie zamówię później. I tak na przykład dostałam serum z firmy Tony Moly z czarną herbatą. Dostałam na przykład, co jest dla mnie bardzo przydatne, to jest żel przeciwsłoneczny, nawet nie krem, tylko żel przeciwsłoneczny z faktorem 30 z Misshy. Krem do rąk z Pandy i próbkę kremu BB, co jest bardzo przydatne w przypadku kremów, bo wiadomo, że nie zawsze się trafi na swój kolor, a z koreańskimi odcieniami, które są z reguły jasne, no warto uważać jednak. Więc taką próbkę kremu dostałam BB. No i tutaj jest jeszcze również z tej samej firmy, bo nie wiem, czy powiedziałam, że ten krem jest z firmy Purito. Dostałam próbki serum z kwasem hialuronowym i witaminą C. Tutaj mam esencję z Etude House, też kolagenową, zobaczymy, bo właśnie nastawiam się na kupno esencji, więc a nuż widelec coś fajnego się znajdzie. Tony Moly Pokémon, co prawda nie jest napisane, co to jest, ale wydaje mi się, że Tony Moly wypuścił kremy do rąk chyba z serii Pokémonów, właśnie z takimi Pokémonami. Tutaj już wcześniej dostarczona mi próbka i była to pianka Nutra Energy Foam Cleanser w serii Floria z firmy Tony Moly. I dzięki takiej próbce już wiem, że tą piankę kupię w momencie, kiedy mi się skończy moja obecna pianka z Holiki aloesowa, bo bardzo mi się tam to podobało. Więc to jest jedna rzecz, czy właściwie chyba kolejna. <laughs> Następna rzecz, która mnie z reguły rozczula. I ja wiem, że to jest niby pierdoła pewnie dla wielu ludzi, ale dla mnie jest to w sumie takie dosyć ważne. Za każdym razem, kiedy ja dostaję pudełko z zamówieniem, z jakimiś tam kosmetykami i z próbkami, również dostaję takie karteczki. I tutaj mamy na przykład na samym dole pieska z hasłem Have a nice day. Na karteczkach są oczywiście podziękowania od sklepów, dla których w których zamawiałyście kosmetyki, w których ja zamawiałam kosmetyki. Są informacje, gdzie można znaleźć również jakąś tam stronę internetową tego sklepu. Są informacje, że zawsze można się z nimi skontaktować, jak coś jest nie tak. Nie wiem, czy to działa, nie próbowałam, nie miałam potrzeby, ale to jest taki, wiecie co, to jest taki fajna informacja. To jest, ja wiem, że to jest masówka, ale to jest taka masówka, że ja odbieram taką karteczkę, czytam sobie i ja wiem, że ten dostawca pokusił się o informację na karteczce z podziękowaniami.
To jest pewnie zabieg marketingowy, typowo, ale dla mnie jest taki fajny. Po prostu taki doceniający, że ja wybrałam jego sklep. I to jest bardzo miłe. No i ostatnia, najważniejsza rzecz, dla której nie zamawiam kosmetyków od polskich dostawców, to są ceny. To są ceny, bo nasi dostawcy przyzwyczaili nas do tego, przynajmniej mam takie wrażenie, że chcą nas do tego przyzwyczaić, że koreańskie kosmetyki są kosmetykami luksusowymi. Ale nie są, ponieważ są to kosmetyki tak naprawdę, które cenowo nie powinny odbiegać od kosmetyków drogeryjnych. Czyli tak jak możemy sobie w Rossmannie czy w Hebe kupić kremy za 10-20 zł, czy to będzie Lirene, czy to będzie, nie wiem, Perfecta, czy to będzie Ziaja, czy coś w tym stylu. Możemy kupić kremy za 60-80 zł, chociażby z L'Oreala albo od dr Ireny Eris. Tak samo możemy znaleźć w koreańskich sklepach kremy pielęgnacyjne, czy w ogóle środki do pielęgnacji za 20-30 zł, a możemy również zapłacić za nie ponad stówę. Ale chodzi o to, że ja z czystej ciekawości kiedyś, pamiętam, porównywałam ceny kosmetyków u nas i w Korei. I ja wiem, że przebicia być muszą, no bo ktoś musi, wiadomo, zapłacić za to, że te kosmetyki są sprowadzane skądś tam i tak dalej. Ale dwu- lub trzykrotne przebicia, no to dla mnie to już jest ogromne przegięcie. Przykładem jest chociażby serum, tutaj mam serum z It's Skin, zamówione w rinishop. Ja za nie zapłaciłam 30 zł niecałe, chyba jakieś tam 29-30 zł z kawałkiem. U nas praktycznie u każdego dostawcy, gdzie ja sprawdzałam sklepy internetowe polskie, kosztuje 69 zł. Czyli już mamy dwukrotne przebicie. Kremy BB, już nie będę nawet mówić dokładnie jakie, bo to jest bez sensu, ale kremy BB, te takie bardzo popularne ze Skin 79 kosztują prawie 90 zł, a w Korei znajdziecie je od 65 zł za 70, chyba 6, to jest najwyższa cena, jaką znalazłam. Przebicie niewielkie, ale zawsze coś, bo za 20 zł czy za to już możecie sobie kupić piankę do mycia twarzy z Holiki za 26, albo krem BB na przykład z It's Skin Baby Face. Czyli to już jest no, różnica diametralna. Kremy, które tak zwane BB Cushion, które są w takich okrągłych pudełeczkach z gąbeczką, One kosztują, no one już są z tej wyższej półki, bo one z reguły widziałam w Korei kosztują około 60 zł, 70. U nas znalazłam z Gutdamą bodajże, to chyba Holika Holika wypuściła takie właśnie z Gutdamą, czyli z takim leniwym jajkiem tak zwanym. U nas kosztują 149 albo 159 zł, więc no przepraszam, ale jeżeli ja mam płacić 150 zł za krem BB, no to już mi podjeżdża trochę Sephorą i jakimiś takimi lepszymi. I te kremy są fajne, ale 160 zł to jest po prostu za wysoka cena i to zdecydowanie za wysoka cena. Ja rozumiem, gdyby to było podniesione o jakieś 30 zł, 20-30, ale nie drugie tyle, co normalnie kosztuje na eBayu. I tak jest z wieloma rzeczami. Dla przykładu, tak jak mówiłam, ten krem 26 zł. Serum It's Skin na rozszerzone pory 30 zł. Skin Food, kolejny krem BB, tutaj z taką pompką bardzo fajną zresztą. Peach Sake dla właśnie skóry z problemami, takie rozszerzone pory, coś tam. 30 zł, kolejne. Co prawda jest mała pojemność, 30 ml, ale nie zmienia to faktu. Tutaj mamy Etude House bodajże, Wonder Pore, esencja dla skóry właśnie z rozszerzonymi porami, która wygląda w ten sposób. No kosztowała mnie już 50 zł z kawałkiem, ale to jest esencja, więc esencje są droższe. I moje ulubione dwa kosmetyki ostatnio, które przyszły, czyli pandy. Z Tony Moly, Panda's Dream. Tutaj mamy krem wybielający, a tutaj mamy bazę rozświetlającą do oczu. Cały zestaw mnie kosztował 60, coś koło 65 zł, krem 30 parę, mniej więcej tyle samo baza mniej, krem 39 chyba kosztował, a baza jakoś 27 albo 26 zł. No nieważne, w każdym razie ceny wyglądają w ten sposób. Mój stary, niezawodny puder Peach Sake Silky Finish Powder 36 zł. Czyli, no, tak jak mówię, ceny nie powinny Was odstraszać od kupna tych kosmetyków, bo one nie są drogie. Tylko pytanie, gdzie je kupujecie. Podsumowując, dlaczego, bo to już tak rozwlekam, rozwlekam, ale dlaczego nie zamawiam? Ceny? Raz. Nawet nie ma sensu.
Opakowania, no z koreańskimi nie ma tego problemu. Tak jak mówię, nie wiem, jak wygląda to w polskich, ale przy koreańskich nie ma nigdy problemu, że coś jest źle opakowane. Dostajecie próbki. Zawsze. Nie zdarzyło mi się dostać naprawdę chyba ani razu żadnego kosmetyku bez jakiejś tam próbki. Wszystkie coś tam sobie miały. Czyli kolejna rzecz. Podziękowania od dostawców. Pierdółka dla mnie bardzo sympatyczna, bardzo ważna. I to są właśnie te plusy. Teraz o minusach. Minusem może być to, że zamawiając przez eBay, jeżeli nie macie konta PayPal, to no, w niektórych sklepach może być problem, bo ja zamawiając właśnie to serum w rinishop, wiem, że mogłam zapłacić tylko przez PayPal, ale warto mieć w ogóle taką opcję, bo konto PayPalowe ma znacznie lepsze zabezpieczenia niż eBay, tak mi się wydaje, więc podając numer karty na PayPal, żeby przelać tam środki, jest to bezpieczniejsze trochę niż przelewać bezpośrednio czy płacić kartą z eBaya. Aczkolwiek ja płaciłam parę razy i no, nic się nie stało do tej pory, odpukać, więc może to nie jest aż taki problem. Czyli to może być mała niedogodność. I kolejna niedogodność to czas oczekiwania. Czas oczekiwania jest różny, może być do 26 dni roboczych. Ja teraz paczki dostałam po 2 tygodniach, czyli wyjątkowo szybko. Zdarza się właśnie, że dostaję po 2, zdarza się, że dostaję po 3 tygodniach. Więc w sumie nie jest to jakoś bardzo długo, no ale troszeczkę się czeka. Więc to może być druga jakaś niedogodność. No i trzecia, jeżeli ktoś ma problemy z językiem angielskim, musi się mocno wczytywać. Ale myślę, że w obecnych czasach to jest jakiś tam mały procent, bo angielski jest wszędzie. Poza tym zawsze są translatory i tak dalej i można sobie coś tam z grubsza przetłumaczyć. Ale też jest już coraz więcej informacji na temat, jest coraz więcej opinii na temat koreańskich kosmetyków, więc coś tam też sobie można zawsze wybrać. To chyba tyle. Myślę, że przedstawiłam wszystkie właściwie powody, dla których wolę zamówić z Korei, a nie z Polski. Nie u naszych polskich dostawców kosmetyków. Raczej będę się tego trzymać dalej, chyba że w Polsce zejdą trochę z cen.
Moja rada jest taka, jeżeli chcecie, naprawdę, jeżeli coś Wam się bardzo mocno podoba, jeżeli, mówiąc o kosmetykach koreańskich, zajrzyjcie najpierw na eBaya, naprawdę, i wyszukajcie, bo dostawy z Korei są bezpłatne. Zawsze. Nie zdarzyło mi się płacić za dostawę z Korei, płacę zawsze za sam kosmetyk. A jeżeli tak nie jest, to wystarczy włączyć odpowiedni filtr. Naprawdę. Wolę jednak mimo wszystko zapłacić mniej niż bez sensu płacić za... Właściwie nie wiem za co. <laughs> Naprawdę. I wolę wiedzieć, że te kosmetyki nie są naprawdę ekskluzywnymi kosmetykami, tylko są normalnymi kosmetykami dla młodych ludzi, czy młodych, czy starszych. I nie musimy odkładać połowy wypłaty na to, żeby kupić sobie jeden krem. Po prostu. Jeżeli chodzi o informacje na temat tych kosmetyków, które zamówiłam i które dostałam, one będą się pojawiać pewnie niedługo już na blogu albo na kanale, bo to kiedy już zacznę je stosować i po prostu zobaczę, jak one działają przez parę dni. Także zapraszam Was na Facebooka, zapraszam Was na mój blog, no i oczywiście zostańcie ze mną na kanale YouTube. Jeżeli się podobało, oczywiście lajki, lajki mile widziane zawsze. Zostawcie komentarz, może Wy macie jakieś własne doświadczenia z zamówieniami z eBaya, a może właśnie podacie mi jakiś dobry powód, dla którego miałabym zamawiać jednak u nas, u naszych polskich dostawców i płacić nieco więcej. Może czegoś nie wiem. <laughs> Także może podzielcie się z własnymi doświadczeniami również. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Cześć!
Double S.